Cześć, ja jestem Ziemniak i przyszły do mnie trzy paczki. Pierwsza, druga i trzecia. Pewnie zastanawiacie się, co w nich jest. Otóż w pierwszej znajduje się medal za zdobycie wybitnego osiągnięcia czterdziestu milionów użytkowników Realme i teraz ja go wyciągnę. Z jednej strony wygląda on tak, z drugiej strony wygląda on tak. Dziękujemy za bycie częścią naszej wyprawy Dare to Leap. I możecie zobaczyć na wstążce, nie bo... Ale medal ma smyczkę, medal ma wstążkę.
Smyczka to jest. A to jest smyczka akurat.
No ale wygląda trochę jak wstążka. Tutaj jest napis seria dziewięć Pro w drugim opakowaniu. Tak w ogóle to medal dla mnie? Powieszę go sobie. Będzie ładnie wyglądać. Zrealmiałem. To po polsku brzmi?
Ej, bo takie stwierdzenie, że zrilmiałem.
Zrealmiejmy teraz wszyscy, bo w drugim opakowaniu, które ma w swoim miejscu, w środku miejsce na dwa smartfony, jest jeden. Przepraszam. Jest jeden smartfon, ale pierwsza rzecz, która mi w ogóle z tego opakowania wypadła, to kartki pocztowe, które można komuś wysłać. Zawsze się zastanawiam, czy w tych grubszych wieczkach na przykład czy czegoś jeszcze nie ma, ale chyba nie ma. Ładnie w ogóle to wygląda opakowanie. Tutaj mamy kartki pocztowe, które jak mniemam są wykonane, te zdjęcia na tych kartkach, za pomocą telefonu Realme z serii dziewięć, bo seria dziewięć ma stawiać nie na wydajność tym razem, tylko ma stawiać na przede wszystkim łapanie jak najładniejszych zdjęć. Czy rzeczywiście tak będzie? O tym się mam nadzieję, że przekonamy. Bo Realme dziewięć Pro Plus to najwyższy, jak mniemam, z całej wypuszczanej dzisiaj serii. To jest jego opakowanie, jeszcze go nie otwierałem, ale wiem już o nim dosyć sporo, przynajmniej z tego, co jest wypisane na pudełku. <laughs> Lubię wąchać rzeczy. Witamy w rodzinie Realme. W środku jest opakowanie, czyli coś, czego brakuje wielu flagowym producentom, którzy opakowań standardowych etui nie dodają, a one potrafią uratować życie. Znaczy nie, że życie człowieka, tylko życie telefonu. Chociaż jakby nam się zbił telefon w takim przypadku zagrożenia, no etui może ratować życie. Taki mały kawałek gumy. <laughs>
Kawałek gumy może uratować życie, to prawda.
Głębiej w pudełku znajduje się sam telefon oraz mamy ładowarkę Super Dart i przewód U S B. Sam telefon trafił do mnie w kolorystyce czarnej, która jak sami widzicie jest bardzo ciemna. Postaram się ładnie oświetlić, żeby pokazać wam pełne jej walory, ale pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to to, że robi się taki rozbłysk na całym ekranie.
Ma zdziwioną minkę na aparatach.
Rzeczywiście.
Wow!
O, czy będzie równie takie nasze duże zdziwienie malować się na naszych twarzach po tym, jak zobaczymy zdjęcia testowe, które wykonamy tym telefonem? Żeby skopiować dane ze starego telefonu na nowy telefon, można użyć na przykład przewodu. Skopiować dane na nowy telefon. Kopiuj. Zostaną przeniesione, czyli to jest niejasno powiedziane, bo skoro przeniesione, to znaczy, że ich już tutaj nie będzie, a mimo wszystko są kopiowane. A tutaj będę mógł wybrać, co chcę skopiować. W czasie, kiedy to się będzie wykonywać, to pokażę wam swoją trzecią paczkę, którą dostałem. Otóż dlatego, że nowe Realme bardzo mocno kładzie nacisk na jakość zdjęć, to dostałem ring lighta, selfie ring light. Real lighta? Potrzebujemy prawdziwego oświetlenia. Statyw? Nie. <laughs> Zaswędziało.
Mhm. O. Dostałem dodatkowo ringlighta, gdzie możemy wsadzić sobie telefon, żeby zrobić sobie zdjęcie i to jest lampa z diodami C C T, czyli jesteśmy w stanie zmieniać temperaturę barwy, czyli światło cieplejsze, zimniejsze. Zaprezentujesz? Przekręcisz tam? Czyli cieplejsze, czyli ciepłe światło, zimniejsze, czyli zimne światło. I uwaga, dodatkowo w zestawie przyszedł pilot, który możemy się połączyć z telefonem i na Bluetootha robić sobie zdjęcia. O, teraz będzie działać.
Przepalone. <gasps> R G B!
No, to wykorzystamy to do zdjęć. Możemy świecić na różne kolory białego albo na różne kolory kolorów. Tylko jeżeli ktoś chciałby korzystać z ringlighta tak, żeby siebie oświetlić w stu procentach i ma okulary, to widzicie, że okulary potrafią być problemem. Ale jak ktoś nie ma okularów, to już jest lepiej. No. Ty fajne!
Jak tym z telefonem.
Aniołek. To musi mieć złotą aureolkę. A dodatkowo od premiery modelu G T mówiłem, że będę korzystać z tego telefonu bez case'a i zobaczę, w jaki sposób on będzie działać. Nie oszczędzałem go w żadnym stopniu i możecie zobaczyć, że są na nim widoczne dosyć mocne ślady użytkowania. Pytanie, czy ananas wytrzymał? Wszystkie najważniejsze techniczne informacje na temat tego telefonu możecie zobaczyć na tym jednym oraz na tym drugim ekranie. Otóż najważniejsze ma Mediateka Dimensity dziewięćset dwadzieścia pięć G, czyli procesor Mediateka. Zrobimy jego benchmarki. Ekran to AMOLED, czyli czernie przepiękne. Ma dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D plus, taki standard wśród telefonów, a jego odświeżanie to dziewięćdziesiąt herców. Mój egzemplarz posiada osiem giga pamięci RAM oraz sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej, gdzie dla użytkownika jest w okolicach dziewięćdziesięciu paru gigabajtów, bo już trochę aplikacji ściągnąłem. Ekran pokryty jest szkłem Gorilla Glass pięć. Jeszcze jeżeli chodzi o kolorystykę, to mój egzemplarz jest w kolorze Midnight Black i on jest nie do końca czarny, on jest taki delikatnie, powiedziałbym, granatowy. Ładnie wygląda, mi się naprawdę podoba. To, co ją komórkę wyróżnia najbardziej w porównaniu na przykład do Realme G T, to przede wszystkim aparat. Tutaj mieliśmy sześćdziesiąt cztery megapiksele, tutaj mamy pięćdziesiąt megapikseli. Mniej znaczy lepiej? Otóż musicie się przyjrzeć na same soczewki. Widać, że w przypadku wersji G T tutaj aparaciki są dosyć malutkie, natomiast tutaj te aparaciki są znacznie większe i to się łączy z tym, jaką możliwość oferują nam one w przypadku, kiedy mamy ochotę porobić zdjęcia. Ten ma mniejsze piksele, ten ma większe piksele. Mimo że ten ma więcej megapikseli, ten ma mniej megapikseli, ale tutaj piksele są fizycznie większe, czyli są w stanie pochłonąć więcej światła, więc radzić sobie będzie on lepiej, jeżeli będzie ciemniej.
Tak matwałeś bardzo?
Ale ma to sens. Ten będzie sobie radzić lepiej w nocy, bo jego piksele mogą pochłonąć więcej światła, bo są fizycznie po prostu większe w porównaniu do tego. Ale jest jeden problem dotyczący tego telefonu w porównaniu z tym. Dlatego, że zobaczcie na ich przekrój boczny, poprzeczny. G T miał bardzo fajnie schowaną wyspę z aparatami, natomiast wersja dziewięć Pro Plus, widzicie, że te aparaty ma bardziej wystające. To sprawia, że jeżeli położymy te dwa telefony bez etui, to widzicie, G T prawie że się nie chyboce, ten się chyboce, chybocze. Chyboce się mówiło kiedyś chyba. Dlatego zdecydowanie lepiej jest założyć na niego etui, bo wtedy jeżeli etui będzie już założone, to to chybotanie będzie bardziej przyjemne.
Pytanie, jak to wpłynie na brud, który ewentualnie tam będzie wpadać. Po przyzwyczajeniu się do etui, które było takie lekko skórkowe, trzymanie tego telefonu, człowiek ma wrażenie, jakby to był po prostu taki zwykły plastik. Chociaż wciąż telefon jest bardzo dobrze spasowany i nie ma się tutaj do czego przyczepić. Z prawej strony mamy włączanie i wyłączanie ekranu. Z lewej strony mamy głośniej, ciszej oraz jest tacka na dwie karty nano SIM. Od góry mamy tyle co nic, bo jest dziurka z mikrofonem, natomiast od spodu mamy U S B C do ładowania oraz jacka trzy i pół milimetra. Strasznie dużo osób mówiło o tym, że bardzo im brakuje często jacka, ale ja dzisiaj sobie przypomniałem, że ten telefon ma jacka. Zapomniałem totalnie o tym, w ogóle z tego nie korzystałem. Wydaje mi się, że po prostu po długim czasie użytkowania wersji G T, która była po prostu czymś obita, mam teraz duży problem, jeżeli chodzi o telefony, które są z tyłu po prostu błyszczące, bo one niestety są po prostu magnesem na odciski. Natomiast ten telefon, mimo że tak samo go dużo dotykam, no to zobaczcie, to jest tylko mały jeden pasek, który może być ubrudzony. Tutaj natomiast cały telefon jest w odciskach i ja już mam dziurawe koszulki od wycierania tak okularów i wycierania tak telefonów, żeby po prostu to ładnie wyglądało. Dwa telefony. Który to jest który? Od frontu praktycznie nie da się w żaden sposób tego odróżnić, ale ten ma trochę grubszą pupkę. Jeżeli odwrócimy sobie go, to tak, to jest nowy telefon. Niestety telefony stały się bardzo nudne i tak naprawdę trzeba lecieć po opłacalność i po możliwości w danym przedziale cenowym. Realme znane jest z tego, że wycenia swoje telefony naprawdę dobrze i porównując ich sprzęty bardzo często z flagowcami albo z bardzo wydajnymi sprzętami, to Realme zdecydowanie lepiej wypada ponad innymi telefonami właśnie ze względu na konkurencyjną cenę. Tutaj największą konkurencją ma być aparat, więc ja myślę, że nie ma co bardziej przedłużać. Po prostu porównajmy sobie zdjęcia z tego, gdzie jest moduł sześćdziesiąt cztery megapiksele I M X sześć osiem dwa, a tu jest I M X siedem sześć sześć. Jeszcze przed zdjęciami zobaczmy na zużycie tego telefonu, bo to wam też obiecałem. G T. Możecie też zobaczyć, jak wyglądały plecki przed wyczyszczeniem tego świecącego paska. Wyglądały one tak, jak wyglądają normalnie plecki telefonu, czyli mają dużo różnych odcisków palców, ale tego telefonu praktycznie w ogóle nie oszczędzałem. To, co najbardziej ucierpiało, to ramka dookoła aparatu, która jest troszeczkę podwyższona nad szkłem, więc przyjęła bardzo dużo uderzeń, więc jestem jej wdzięczny za to, że mi się nie rozwaliły aparaty, bo często z nich korzystałem. Sama ta wstawka plastikowa, która ma ładną fakturę, ma parę dziur rzeczywiście w sobie, ale nie można jej wiele zarzucić, bo dzielnie znosiła wiele uderzeń. Uderzeń, które są widoczne najbardziej, przykładowo tutaj jest bardzo duże uderzenie i ogółem na ramce. Oraz raz bardzo dobrze, mocno dostał sam wyświetlacz, który ma na sobie fabryczną folię i ta fabryczna folia, jak się... Jak się okazuje, sprawiła, że telefonowi nic się nie stało. Telefon jest czyściutki, ładniutki, bez żadnej skazy na ekranie. Więc jeżeli ktoś używał telefonu razem z folią założoną jeszcze od producenta, to wiecie co, tę folię warto jest zostawiać, bo mimo że ja nie szanowałem w ogóle telefonu, to ta folia dała sobie całkiem nieźle radę i jakiekolwiek ponowne chęci założenia folii mogą się skończyć po prostu takim efektem, bo wiele kurzu, elementów, cząsteczek, drobinek po prostu od razu wpada pod tą folię i od razu spada na ekran.
Więc potrzebuję kupić nową folię. Albo tak będę po prostu używać. Natomiast największym moim zastanowieniem było to, w jakim stanie będą plecki. Bo one są wykonane z y, czegoś związanego z ananasem. Ze skórki ananasa. Pinatex się to nazywało. I ten element, mimo że wielokrotnie spadał mi chociażby na płytki, których jest pełno tutaj na tym poziomie, no to zobaczcie, że on jest praktycznie w stu procentach zachowany idealnie. Nie widzę żadnej dziury. Jedyne, co mnie zastanawia, to delikatne, mało widoczne na nagraniu. O, coś tu jest? Czy to brudek był? O, tu jest troszeczkę ubity ten pasek. W tym miejscu telefon dosyć mocno dostał, ale sama ta powłoka w żaden sposób nie ucierpiała. To, co jest widoczne, to to, że ten pasek delikatnie zszarzał tutaj po krawędziach w niektórych miejscach, ale poza tym nie widzę większych problemów. Spróbujmy wziąć troszeczkę alkoholu izopropylowego, polejmy nim szmatkę. Ojej, wiesz co zrobiłem?
Nie.
Mam papier w trole i ten papier mi się roztopił i mi zafarbował teraz jeszcze bardziej tą skórę. Ale patrzcie, schodzi w miarę. <laughs> Mati, jak sądzisz? Czy to jest czystsze na krawędzi teraz?
No. Jest czystsze, kamera tego tak nie oddaje, ale rzeczywiście on zszarzał na tych krawędziach trochę, co nie zmienił tam barwę.
Tutaj na przykład, o, tu jest to widoczne, ale tak czy siak, jak na praktycznie rok użytkowania, to ten telefon naprawdę się dobrze trzymał, w sensie bez, bez case'a.
No i bez case'a?
Więc to jest rzecz, za którą najbardziej pokochałem ten telefon. Pod względem po prostu możliwości trzymania go bez etui, on wyglądał za każdym razem dobrze, bo nie robi wam się czasami niedobrze, jak widzicie czyjś telefon, ktoś wam daje telefon i mówi, macie, chwilę, to trzeba otworzyć. Patrz, jaki fajny mem, weź sobie telefon do ręki. No to nie wygląda zbyt apetycznie. A jak ktoś ci daje po prostu taki telefon, to zawsze było takie, wow, jaki to jest fajny. A przy okazji, najważniejsza rzecz, patrzcie, tu jest jasno, to by było widać, że jest telefon, ale na dole, na dywanie. Gdzie jest mój telefon? Nie wiem. A jak leży tak? O, tu jest mój telefon. Raz mi się w ogóle zdarzyło, że go zgubiłem. Przez trzy dni nie mogłem go znaleźć. Po czym zacząłem chodzić po domu i zacząłem mówić, ok Google. Zrobiłem porównanie wydajności w Antutu dziewięć dwa dziewięć i możecie zobaczyć, taka jest różnica punktowa. I zrobiłem test samych zdjęć i wideo, ale najpierw przed aktualizacją. A aktualizacja dosyć sporo zmienia, mimo wszystko przed aktualizacją widać sporo różnic, więc zobaczcie sobie. Pierwsze zdjęcie jest z G T przy bardzo ciężkich warunkach oświetleniowych i dziewiątka pokazuje tutaj swoją wyższość. Zwłaszcza to widać przy bezpośrednim porównaniu kolejnych zdjęć kotka Mateusza. Jak go oświetliłem telefonem, to oczywiście zdjęcia zaczęły wychodzić znacznie lepsze, a przy bezpośrednim porównaniu widać, że dziewięć Pro Plus zachowuje więcej szczegółów w cieniu, jak i przy świetle. Wyszedłem także z telefonami na zewnątrz i jak się śmieje las? Mech, mech, mech. A sprawdzając możliwości bezsensownego trybu i obiektywu makro, wciąż uważam, że jego mogłoby po prostu nie być, choć Pro Plus zachował więcej szczegółów. Przy zwykłym obiektywie G T trochę zarzucał, a dziewiątka odwzorowała lepiej kolory. Choć czasem ta żółć nadawała fajnego klimatu i też rozmycie tła lepiej wyglądało. Podobnie mam wrażenie ze zdjęciem pod słońcem, gdzie wydaje mi się, że obraz jest zbyt mocno wyostrzony na Pro. Tutaj jeden przykład z pięćdziesiąt megapikseli, a tutaj tryb portretowy, który wygląda Jak standardowo tryb portretowy. Nagrywanie filmów na G T w ciemności wychodziło bardzo słabo i kotek raczej przypomina plamę. Na dziewiątce przy sześćdziesięciu klatkach wyglądało to znacznie lepiej i widać było więcej szczegółów, ale jakby mi przyszło filmować przy takiej ciemnicy, to zmieniłbym nagrywanie na trzydzieści klatek, bo wtedy telefon rejestruje znacznie więcej szczegółów. Przygotowałem się do nagrania side by side, ale ostatecznie tego ujęcia nie ma co używać, bo to jest przed aktualizacją, która wprowadza obsługę optycznej stabilizacji obrazu. Jedynie tak jak w Realme G T da się ustawić cztery K sześćdziesiąt klatek, tak niestety sześćdziesiąt klatek w Realme dziewięć Pro Plus dostępne jest tylko przy rozdzielczości Full H D. Po aktualizacji natomiast w przypadku G T przednia kamera na przykład nic się nie zmieniło, dalej się trzęsie, natomiast w wersji dziewięć Pro Plus to jest bardziej włączona elektroniczna stabilizacja obrazu, ale najwięcej tak naprawdę zmieniło się, jeżeli chodzi o tylne aparaty. W wersji dziewięć Pro Plus ma wsparcie do optycznej stabilizacji obrazu. Możecie zobaczyć, ja tam jestem, tam jest kotu i ona sobie łapie ujęcia. Widzicie, że jest dosyć spora różnica, jeżeli chodzi o kadry. W sensie, mimo że są ustawione na tysiąc osiemdziesiąt p na sześćdziesiąt klatek, to oba mają nieco inny kąt widzenia, ale największą różnicą, jeżeli chodzi o te dwa telefony, jest to, że ten posiada optyczną stabilizację obrazu. I to sobie przetestujmy. To będzie taki test, gdzie słyszycie mnie z telefonu. W zależności od tego, który telefon jest włączony, no to z tego telefonu będziecie mnie słyszeć. Yy, znaczy teraz może zróbmy porównanie dwa telefony obok siebie, więc prosiłbym cię, żebyś się odsunęła ode mnie, ale tak wiesz, na luzie, nie musisz się mega starać, żeby to było jak najbardziej stabilne, bo chcemy zobaczyć, w jaki sposób działa stabilizacja. I teraz wręcz podbiegnij do mnie. I zobacz, który z telefonów będzie fajnie wyglądać. Spróbuj mnie tak obejść, wiesz, udawaj, że jesteś planetą. Udawaj, że kręcisz się wokół Słońca, niczym Wenus albo Merkury, Ziemia, Mars. Marsz? Marsz imperialny, bo Gwiazda Śmierci też była w kosmosie. Tu o to mi chodziło. No i tyle, jakbyś tak, wiesz, troszeczkę o, uderzyłaś w kanapę, ojej.
O! Boli.
Tutaj jeszcze jedno nagranie, gdzie nie starałem się zbytnio, żeby wszystko było stabilne i ta optyczna stabilizacja działa cuda. To powinien być wymóg każdego telefonu, jaki jest dopuszczony do sprzedaży, bo bez tego nagranie, które widzicie, wyglądałoby bardzo słabo, zwłaszcza jak się w tym momencie bawię telefonem, trzymając go w jednej ręce i chodząc sobie po pokoju. Widać momentami, że moje mocniejsze drgnięcia ratuje także elektroniczna stabilizacja, ale jak dla mnie jest naprawdę ok. Największa różnica to przede wszystkim zdjęcia, gdzie ten model w porównaniu do G T daje o wiele lepsze rezultaty w słabszym świetle. Chciałem zrobić jakieś takie zaawansowane, ciekawe porównanie, ale myślę, że lepiej jest to ubrać w prostych słowach, bo filmik i tak już się przedłużył. To jest bardzo fajny średniak z bardzo fajnym aparatem. Jeżeli poszukujecie sprzętu, który zapewni wam fajne zdjęcia, no to ten moduł aparatów jest wrzucany do znacznie droższych modeli. A tutaj możemy mieć w przystępnej cenie fajny aparat. Co prawda jeden, bo makro i szeroki kąt to już są takie zwykle standardowe. Niczym się nie wyróżniają. Natomiast ten naprawdę znacznie lepiej sobie radzi w ciemnościach i jedno z ostatnich zdjęć, jakie wrzuciłem na Instagrama, to jest zrobione tym telefonem, więc możecie iść obczaić. W sumie to się pojawiło w dzisiejszym odcinku. Ale jeżeli chodzi o moje takie najbardziej negatywne strony tego telefonu, bo mocno negatywnych ciężko się tutaj doszukiwać. Fajnie wyceniony przy fajnych bebechach, ale jego budowa. Choć producent chwali się tym, że ma on siedem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć milimetra Niestety, ale bez case'a byłoby mi go ciężko nosić, bo ta wyspa aparatów dosyć mocno wystaje, a natomiast z case'em jest dosyć już taki no, grubaśny się robi. Za bardzo się przyzwyczaiłem do wersji G T, która miała te aparaty bardzo mocno schowane. I choć ta oferowała mniejszą jakość nagrywania czy robienia zdjęć, to jak mamy odpowiednio dużo światła, to na jednym i na drugim złapiemy w miarę podobne efekty. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, no to tutaj zdecydowanie ta stabilizacja obrazu, ona powinna być obligatoryjna w każdym telefonie, jaki jest wypuszczany, bo bez stabilizacji filmy, które się bardzo mocno trzęsą, są złe, a jak mają stabilizację, to są znacznie lepsze, bo przynajmniej jak się ręka trzęsie, to nie widać, że się trzęsie, przynajmniej nie aż tak. Co więcej, Realme lubi wprowadzać nowe funkcje i zaskakiwać swoich użytkowników oraz tych potencjalnych klientów, których próbuje zwabić nowymi funkcjami, żeby się przekonać do ich marki. Ja wam pokażę jedną fajną funkcjonalność, którą wprowadzili. Mianowicie, tutaj jest czytnik linii papilarnych. Standardowa rzecz, ale uwaga, jedna ważna rzecz, do której można tą rzecz wykorzystać. Mianowicie, widzieliście, że w inteligentnych zegarkach bardzo często coś świeci nam w nadgarstek i mierzy nam puls. A tutaj Realme stwierdziło, że hej, jeżeli wejdziemy sobie do ustawień i wpiszemy tę, to jest coś takiego jak pomiar tętna. I tutaj możemy go wykonać, przytrzymując na tym czytniku linii papilarnych swój palec. On także zaświeci od spodu kolorem zielonym i po jakimś czasie, dokładniej po, już mi pokazuje, że mam okolice osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu uderzeń na minutę i jesteśmy w stanie zobaczyć historię naszych pomiarów. Tylko teraz niechaj się ustawi nam jakiś taki średni wynik, osiemdziesiąt cztery zapiszmy i mamy osiemdziesiąt cztery, sto trzy, siedemdziesiąt siedem. Fajna funkcjonalność. Działa w przybliżony sposób, bo jak porównywaliśmy z dwoma osobami trzymającymi swoje zegarki inteligentne na nadgarstku, to te pomiary one lubiły się trochę od siebie różnić, ale tętno się też trochę zmienia, to jest i tak uśrednione. W sensie to jest fajny bajer tak naprawdę. Tak czy siak to byłoby na tyle. Na dole znajdują się wszystkie najważniejsze linki. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a pod spodem Pod spodem miała być łapka w górę i pod spodem linki, a na ekranie dwa inne filmy. Miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.